Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj jedziemy na tor Beniaminka Ekstraligi, czyli do Ostrowa Wielkopolskiego. Po bardzo pozytywnym zaczęciu tego sezonu czas na trening, a dzisiaj jest 3 maja, zawody były 30 kwietnia, więc ledwo zdążyłem odpocząć, zrobić motor. No i dzisiaj trenujemy dalej, więc wjeżdża właśnie czołówka, stoimy na Orlenie, gdzieś pod Ostrowem, który przypomina stare McDonaldy. Świętujemy w Ostrowie majówkę. I czołówka teraz, raz, dwa, trzy.
I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I inject.
Już. Obchód toru żeśmy zrobili, w ogóle już witamy ze stadionu w Ostrowie. Spoko jest, myślałem, że będzie trochę twardziej, ale jest tak nawet luźno. Przełożenie zostawiłem takie jak z gniazda, więc zobaczymy, co to będzie. I pierwszy wyjazd na zapoznanie, a potem mierzymy czasy i zobaczymy, co to będzie. Więc zapraszam zaraz na pierwszy wyjazd na ten tor.
Mechanik wachę leje. Już miałem jeden przejazd pomiarowy, ale zapomniałem włączyć kamerkę. Teraz już włączę, ale naprawdę te przełożenia zostawiłem, które miałem w Gnieźnie. I serio jest szybko. Także zaraz zobaczycie, jak to wygląda. Marta! I psikanie na starcie! Od razu idź!
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do.
Dojechaliśmy już do chaty z Ostrowa. 5 wyjazdów było. Tak jak tam napisy głosiły, zmieniłem zębatkę na 57. Jechało mi się na niej lżej. No to jest logiczne, bo to dwa zęby wyżej, czyli wyższy ten moment obrotowy jest. Trochę miałem ciśnienie za mało, raz musiałem podnieść. No i ostatni wyścig taki już tylko bez tam mierzenia czasu, tylko taki, żeby sobie wyjechać, pojeździć, to zostawiłem na tej 57, ale czasowo było najlepiej na tym 55 i tak też czułem, że tam będzie lepiej. Praca nad pozycją dzisiaj była. Starty miałem poćwiczyć, żeby iść po sprzęgle, ale jakoś mnie tak nie dźwigało za bardzo i w sumie no nie miałem... W sumie tego nie poćwiczyłem, no poćwiczę kiedy indziej. No i tak, majówka w Ostrowie zakończona, teraz się rozpakować pod prysznic do chaty i dalej ten dzień sobie ten planować, bo jutro do roboty, niestety. I szybkie przeniesienie, jest następny dzień, wieczór, 4 maja, a ja właśnie biorę się za odpowiedź na jeden miły komentarz, który ostatnio dostałem, który obiecałem już zrobić w osobnym vlogu odpowiedź, ale ujmę ją w tym. Więc tak, ostatnio od użytkownika Newr, 2 tygodnie temu w sumie, dostałem bardzo miły komentarz, który wam teraz przeczytam pod moim filmikiem z Leszna, generalnie z zawodów. Szacun Bartek, mam 24 lata, żużel oglądam od dziecka i zawsze marzyłem spróbować jeździć. Ten kanał dla mnie to żyła wiedzy, złota i motywacji. Od 2 miesięcy trenuję fizycznie, wziąłem się za oszczędzanie i powoli będę sobie odkładał, by za parę lat spróbować swoich sił, będąc w formie fizycznej i przygotowany chociaż podstawowo finansowo. Od razu moje pytanie, ile mniej więcej wynoszą koszta sezonu dla żużlowca amatora? Przydałby się film o tym, jak to się wszystko u Ciebie zaczęło, gdzie się skierować jako osoba, która chce zacząć, nabrać doświadczenia i wiedzy ze sprzętem, no i generalnie jak wygląda droga od chęci aż do pierwszego treningu. Więc tak, aż to na wszystko nie odpowiem, bo na przykład rzeczy, że jak to się wszystko u mnie zaczęło, to raczej kiedyś tam bym zrobił o tym jakiś film, gdyby jak ten kanał się tam bardziej jakoś rozkręci i tak dalej.
Tak pobieżnie tylko po prostu może o tym powiem, ale zacznę od początku. Tutaj piszesz o przygotowaniu fizycznym. Generalnie, no ja na przykład to tak dbam bardzo o te przygotowania i tak dalej, bo bardzo staram się pochodzić do tego jak na najwyższym poziomie, ale niektórzy po prostu jeżdżą sobie też rekreacyjnie, także to nie jest i na przykład jakoś nie trenują poza tym, więc to nie jest jakiś taki, no, że to musisz zrobić na przykład do tego sportu amatorskiego. Po prostu jak chcesz na przykład tylko dla siebie, no to nikt tam nie wymaga od ciebie, żebyś tam biegał i tak dalej, czy tam chodził na siłownię, po prostu jeśli ty tylko chcesz, ale to tak jak mówię, to bardziej tak dla siebie, no w twoim podejściu, a nie jakieś takie, że to jest główne, nie? Do tego. No oczywiście łatwiej się jeździ potem, jak się jest w lepszej formie, no bo lepsza jest wydolność, nie? To jest jakby, no, łączy się samo ze sobą. Przygotowaniem finansowo, no. <laughs> To jest temat rzeka teraz. I to tak samo mogę odpowiedzieć jak na te pytanie i o formę fizyczną, jak chcesz być przygotowany, bo jeśli chcesz mieć wszystko z najwyższej półki, no to też są koszty, nie wiadomo, no to koszty bardzo duże. A no i amatorzy niektórzy też mają bardzo dobry sprzęt, ale taki podstawowo to motocykl tak, no różnie, ale gdzieś w przedziale od 7 do 8 tysięcy myślę, że teraz byś kupił. Teraz po inflacji to nie wiem, może z 9. Myślę, że od 7 do 9 tysięcy raczej byś motocykl żużlowy kupił. Najlepiej kupywać albo od mechanika jakiegoś zawodnika zaufanego. Także jak nikogo nie znasz, no to najlepiej od zawodnika wtedy, a w ogóle jeśli naprawdę nikogo nie znasz, to lepiej zgłosić się najpierw do jakiejś drużyny. Tak myślę, tak bym Ci doradził. I w każdej drużynie jakiś prezes kogoś Ci tam poradzi, który sprzedaje tam motocykle czy coś. Części w ogóle do motocykli i też same motocykle są na Facebooku, na Polskiej Giełdzie Żużlowej między innymi, więc na tą grupę taką na Facebooku zapraszam. Polska Giełda Żużlowa, proszę wpisać w wyszukiwarkę i tam będzie. Także to na motocykl. Jeśli chodzi o ochraniacze na przykład, no to wszystkie części, <laughs> to wszystkie te rzeczy są dostępne na jakichś portalach typu tam 24MX czy tam jakieś inne rzeczy, inne strony, no to już zależy od tego, jaki masz budżet i jakie tam sobie ochraniacze dobierzesz, nie? Buty do żużla tak samo, na przykład ja mam używane, kupywałem, więc też radzę Ci kupić na przykład używane na początek w dobrym stanie, a nie od razu tam ponad 1000 zł dawać za buty, nie? Na przykład laczek jest taki stricte tylko żużlowy. Laczek nowy to jest około 300 zł. No, nowy laczek przykładowo. Opony nowe, no to kosztują tam ho, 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 ale jeśli byś się zaczynał dopiero uczyć jeździć, no to nowych nie ma co sensu w ogóle kupować. Nawet ja na przykład nie widzę dla siebie jeszcze sensu kupować nowych opon. Po zawodnikach można kupić w dobrym stanie. Ceny są różne, od tam 10 zł do 30 czy tam 40.
Zależy, jaki jest rodzaj tej opony, więc takie bym polecał kupić. O, też znajdziesz na takiej grupie typu Polska Giełda Żużlowa takie rzeczy. No chyba że później kogoś tam byś sobie, no z kimś się tam zaznajomił, z jakimś zawodnikiem, czy w drużynie danej jakbyś był, to tam by brali stricte jakichś zawodników, no to wtedy byś sobie to jakoś ogarnął. To może na początku wydaje się takie dosyć, że nikogo nie znasz i tak dalej, ale to wszystko z czasem, jak jesteś, to poznasz wszystkich, jakich tam potrzebujesz. Przydałby się film, jak się wszystko u Ciebie zaczęło. No film taki będę robił kiedy indziej, może jak się ten kanał się bardziej tak rozwinie, bo to jest bardzo długa historia. Tylko krótko, tak bym powiedział, że po prostu ja pochodzę spod Zielonej Góry. Zielona Góra wiadomo z czego słynie. Ja mieszkałem 40 km od Zielonej Góry. No i wyszło tak, że po prostu o tym żużlu usłyszałem od mojego taty, zacząłem się tym interesować. W 2009 roku zacząłem iść na mecze, a resztę to właśnie może kiedyś dopowiem, bo nie chciałem tak tego skreślać, a nie czuję się jakoś na siłę, żeby o wszystkich szczegółach opowiadać. I gdzie się skierować jako osoba, która chce zacząć, nabrać doświadczenia? No to polecam do jakiejkolwiek drużyny amatorskiej, jeśli tam, gdzie masz najbliżej, po prostu się odezwać. Nie wiem, skąd jesteś, bo tutaj nie napisałeś. Wszędzie, gdzie jest jakiś duży klub, no to gdzieś są amatorzy. No Gniezno przykładowo, Zielona Góra, Wrocław,
Ostrów.
Bydgoszcz, Ostrów, właśnie Ostrów, gdzie pierwsza część vlogu jest o treningu w Ostrowie, więc Ostrów, Leszno, to tam była drużyna, nie wiem co, jak tam dalej się generalnie toczy, Rawicz. Musisz po prostu poszukać gdzieś obok siebie. Wiem, że w Krakowie są treningi, bo dostałem wiadomość jedną z Krakowa z zaproszeniem na trening. Może w tym roku właśnie się tam wybiorę, ale na pewno no, odezwać się do takiej właśnie jakiejś drużyny i tam wszystko Ci na pewno powiedzą. W ogóle, o jeszcze tak, do treningów na torach takich, że tak powiem, licencjonowanych, czyli takich, na których jeżdżą drużyny, potrzebne są badania lekarskie oraz ubezpieczenie od nieszczęśliwych wypadków czy coś. Ubezpieczenie raz do roku wykupujemy właśnie grupowe i dlatego być warto w drużynie, bo wtedy jest to taniej na rok. Wychodzi tam między 300 a 400 zł. Nabrać doświadczenia. No z doświadczeniem i z nauką jazdy to jest temat rzeka, bo zależy na kogo trafisz i też jedni mówią tak, a i drudzy na przykład zupełnie odwrotnie inaczej i kogo <laughs> też słuchać, nie?
No, najlepiej siebie. <laughs> Nie no, żartuję. No oczywiście najlepiej, no jak jest jakiś trener, przykładowo są byli zawodnicy czasami na treningach, czy tam no ludzie coś na tym znają, bo na treningu, na torze takim normalnym musi być jakiś ala trener, ktoś, kto ma papiery trenera na przykład, nie? No to no zawsze ktoś jest, kto coś tam ci podpowie, nie? Ale no gdzie wszędzie, gdzie gdzieś jedziesz, to zawsze ktoś jakąś podpowiedź może ci dać, więc to jest tak, że na przykład ja nie mogę stricte powiedzieć, kto mnie nauczył jako jedna osoba jeździć, bo to dużo osób mi dawało dużo rad przykładowo, więc to jest takie, że no na pewno na początku, gdy pójdziesz do jakiejś drużyny na początek, to na pewno podstawy tam ci jakieś powiedzą i o to też nie ma co się bać, więc no tak jak mówię, no po prostu, no, żeby zacząć pojechać na trening i ktoś tam ci jakoś doradzi, a potem, gdy będziesz jeździł dalej gdzieś indziej na treningi, no to coraz inne będą wskazówki. We Wrocławiu na przykład jest bardzo fajny trener. Gdy tam byłem na treningu, to kurde, zapomniałem, jak mu teraz na imię, na nazwisko. No nic nie przypomnę sobie, ale jeśli pojedziesz do Wrocławia na trening, tam jest bardzo spoko trener. A wiedzy ze sprzętem, no to mogę Cię zaprosić <laughs> do obserwowania kanału, że jak obserwujesz, do subskrybowania, przepraszam. Bo będę robił takie podstawowe rzeczy, typu jak zmycie motocykla i tak dalej, bo wiem sam po sobie, jak to było, że no było to trochę takie owiane tajemnicą te mycie motocykla, bo to wszyscy wszystko wiedzą, to ci powiedzieli tego nie rób, to rób, a potem było za parę dni, a czemu ty tego nie robisz, a to ten, no i no to ja za jakiś czas nagram na pewno o tym myciu motocykla, więc o to się nie martw, bo to była rzecz, którą ja też na przykład żałowałem, że nikt nie nagrał, więc ja takie coś nagram. Taka podstawowa jak dla amatora myślę, żeby wystarczyła, nie? Jeśli chodzi, że tak powiem, w środowisku już, od kogo wiedzy ze sprzętem, no to mi też, no też nie mogę wskazać jednego kogoś, kogo bym ci polecił, bo też w każdej drużynie ktoś tam jest, kto tym sprzętem jakoś tam wie, o co chodzi i na pewno ktoś pomoże. Są ludzie pomocni w żużlu, tym amatorskim niektórzy, także naprawdę myślę, że no ktoś tam zawsze coś podpowie. Mało jest takich ludzi, co tam się obruszą czy coś, także raczej jest tak, że jak coś się nie wie, to raczej ktoś zawsze pomoże i coś powie tam, co trzeba czy coś, więc tutaj się też o to nie ma co martwić. No na początku jak się nikogo nie zna, no to jest trochę no, stresująco i no trochę tak, no jak nikogo nie znasz, no to nikt ci od razu tam nie będzie jakoś nie wiadomo jak z tą rozmawiał, ale no jak z czasem to mówię, wszystko ok. I w ogóle no to dziękuję Ci bardzo za taki komentarz, że tutaj, że szacun dla mnie i tak dalej. Ty masz 24 lata, piszesz, no ja już w tym roku mam 25, więc mamy podobne ten rok urodzenia. Dziękuję, że kanał jest dla Ciebie no, dla Ciebie takim źródłem wiedzy i motywacji, bo to z takim założeniem też go zakładałem, żeby właśnie pokazywać innym, którzy chcą zacząć tak jeździć, bo ja też nie miałem tam takiego czegoś, a chciałem zawsze takie coś mieć, więc fajnie, że to idzie w taką stronę. Kibicuję Ci, żebyś uzbierał, bo wiem, jak to jest. Życzę Ci, żebyś szybko zebrał odpowiednie kwoty. No tak jak Ci mówię, od 7 do 9 tysięcy, no jeszcze kwestia samochodu, może jak masz na przykład z hakiem osobówkę, to możesz sobie przyczepkę na przykład zorganizować, bo niektórzy też tak jeżdżą z przyczepkami i no i dają radę, nie? Także wszystko jest w wyobraźni, więc pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Wszystkich, którzy może by chcieli jakieś pytania mają do żużla tego amatorskiego, to zapraszam do zadawania ich. Zrobimy jakieś Q&A i tak dalej, like, Q&A. Poproszę łapki w górę, łapki w dół, jak się podobało, jak się nie podobało, to w dół. O subskrybowanie kanału i ten, obserwowanie na Facebooku i na Instagramie. I pozytywnej energii Wam życzę. Dla autora tego komentarza szczególnie motywacji i kibicuję Ci również, bo wiem, jak to jest, gdy się na to czekało. Więc wszystko jest możliwe, jak to mawiają. I zaraz wleci magiczna ręka na ten, ja już się z Wami żegnam na obiektyw i teraz 3, 2, 1 i rączka leci.